<laughs> Normalnie masakra. Chodzę tutaj, może jestem 10. raz. Przy tym płocie chodziłem. W tej uprawie patrzyłem, bo łośki lubię chodzić. No i leży rosocha, ale podejrzewam, że coś ją wyciągnęło z tego, bo tu niemożliwe, żebym mnie nie zauważył. Bodzio powie, o, mnie tu nie przyprowadził. Bodzio, zapraszam kolejny raz. Będziemy oblatywać takie ogrodzone miejscówki, ty lubisz. Z tego, co żem wywikłał z ostatniego naszego wypadu. Także może dasz się namówić na jeszcze jedną przygodę. Fajna. Tylko mówię, na pewno bym to zobaczył, bo to pogryziona jest fest. Mówię, lasy nasze zaskakują. Chodzi człowiek tyle czasu, nic, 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 a później sobie idzie i leży. Ale jak mówię, ja podejrzewam, że coś to wyciągnęło. Jakiś lis albo coś. Ale w końcu mam z łosia, doczekałem się. <laughs> Myślałem, że Zbyszek już wszystkie wytargał, ale mówię, jest, jest to jest. Dlatego pozdrawiam serdecznie. Do następnego.